Cześć, jak się macie, tutaj PLK Damian. Dzisiaj witam was w odcinku takim eksperymentalnym z serii, którą mam zamiar tworzyć wokół właśnie zawodnika, którego widzicie na ekranie, czyli Cristiano Ronaldo overall 97. I o co tutaj chodzi? Dobrze, nie ma to być, to nie będzie nic zaawansowanego, powiem wam tak, chcę coś nagrać dla luzu, odstąpić na chwilę od wszystkich Back to Glory itp. Stwierdziłem, że karierę Damiana przełożę na bardziej okres wakacyjny, ponieważ jeszcze chcę się nacieszyć tymi trybami online. Wkrótce mam nadzieję, że nadejdzie Team of the Season, jednak teraz o co tutaj chodzi? Jest sobie Cristiano Ronaldo, overall 97 i stwierdziłem, że jakoś wypada wykorzystać tą kartę. Więc głównym celem tej serii będzie po prostu zdobycie 97 bramek Cristiano Ronaldo. Jeśli będę miał dobre tempo, to serio 10-12 odcinków, jednak o co tutaj chodzi? Co każdy odcinek będzie inny skład. Dzisiaj będą dwa mecze, jednak ogółem każdy odcinek będzie składał się z trzech meczów. Głównie chcę robić tak, że bazuję skład wokół dwóch zawodników, Ronaldo oraz właśnie drugiego zawodnika, zawodnika wybranego przez was. Tak jest, będę wybierał piłkarzy z komentarzy najbardziej lubianych i w związku z czym tak jakby razem ta seria będzie tworzona. Znaczy możecie sugerować więcej niż dwóch, będę miał większe wyzwanie, ale chcę po prostu, żeby wiecie, stworzyć tutaj, wykorzystać Ronaldo w kilku formacjach z wieloma piłkarzami, żeby było po prostu ciekawiej. Dzisiaj zaczniemy od połączenia Lewandowskiego z Ronaldo. Właściwie na odwrót. Dobrze, zespół na odcinek dzisiejszy prezentuje się tak. Na napadzie oczywiście Cristiano Ronaldo, razem z nim Gareth Bale, Schweinsteiger, Lewandowski, Thiago, Pedro, Bernat, Boateng, Naldo, Alves, a w bramce Benaglio, bo dlaczego nie? Akurat przez taką obronę nie ma opcji, moi przeciwnicy po prostu nie przejdą. Gram zwykłe mecze online jak coś i mówię, seria zostanie, jeśli po prostu wam się spodoba, jeśli nie widzicie sensu, to nie zostawiajcie pozytywnej oceny. Jeśli zaś cały pomysł wam przypadł do gustu, wiecie co robić, nie? Jakiś komentarz czy coś z sensem. Widzimy, mój rywal również szalony, posiada niebieską kartę Colemana. Pogba jako ofensor. No nieźle. Kurczę, właśnie zaraz jest mecz Realu z Juventusem, a ja nagrywam odcinek. Co ja robię? Serio, rage quit i lecimy na mecz. Oj, Ronaldo z numerem, kurczę, 8. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Dobrze to wyszło. Gareth Bale jest nieudane prostopadłe zagranie, jednak Walijczyk utrzymuje się przy piłce. To było dośrodkowanie w pole karne. Cristiano Ronaldo. Ależ przeszedł do środka, 1-0. Niesamowite zejście. No i wykończył. Jak widzicie, u mnie na filmach on preferuje nogę lewą, fake Rabona. Sam się pogubiłem, szczerze, nie to miałem w planach. Nie wiem, co miałem w planach, ale pierwszy gol Cristiano Ronaldo w tej serii. Jeszcze 96 do końca.
Ej, zaraz, bo to będzie już druga bramka, ja tą... A nie, czekajcie, Lewandowski 2-0! Jak widzimy, o właśnie, przy okazji też sprawdzimy, kto będzie najskuteczniejszym partnerem Lewandowskiego. Pamiętajcie, możecie sugerować brązowych, srebrnych graczy, kogo chcecie, od Wawrzyniaka po, nie wiem, Jamisona czwartego. Co, już mogę iść na mecz Realu? Dobra, oczywiście będą jeszcze dwa mecze. Jednak to był taki wstęp. Lewandowski 1, Ronaldo 1. Idę obejrzeć mecz i widzimy się za chwilę. Pierwszy mecz został zakończony wprost błyskawicznie, jednak ten... Oj, coś czuję, że on trochę potrwa, co za drużyna! Można powiedzieć, że Dream Team, Team of the Year, David Luiz, Lacazette, drugi inform, Benzema w formie Ibra jako SPO. Pięciu obrońców. Thiago do Bale'a, no jednak ja muszę na nim polegać, głównie na jego tempie. Jednak poszukajmy zagrania do Roberta. A i jeszcze Ronaldo ze starym numerem, jednak Cristiano trafia pierwszego gola w trzeciej minucie, to jest niesamowite. Ten zespół wyglądał no naprawdę silny, a jednak zajęły mi trzy... Wystarczyły mi 3 minuty, by zdobyć, kurczę, pierwszego gola. No nie było to fantastyczne wykończenie, żadne pod poprzeczkę, po prostu zwykłe przy słupku. Każdym graczem bym tak trafił, jednak to Ronaldo zdobywa drugiego gola. I zobaczmy, co się teraz stanie. Przepraszam nadal za jego numer na koszulce. Alves, Portugalczyk znaleziony, to będzie w bardzo szybkim odstępie czasu. Niestety nie drugi gol. Strzał ze wślizgu, golkiper już był w stanie to obronić. Teraz Cristiano Ronaldo przeciwnika, a się wkurzył biedak bardzo szybko, nie rozumiem dlaczego. Miał dobry zespół, no ale chyba natychmiastowo potrzebował Chrisa. Ponownie nie ma mowy o spalonym, ale sobie zatrzymał piłkę, uderzył, niestety nie opadła. I spokojnie niemożliwe. Ja nie wierzę, Naldo naprawdę prawie dwumetrowa wieża nie trafiła. Proszę analizę powtórki, no widzicie, kurczę, za wcześnie wyskoczył i taki Lacazette zdobywa gola. Pięknie. Ibra, myślałem, że podam minimalnie nad poprzeczką, no jednak. Wydaje mi się, że ten piłkarz akurat umie strzelać. No, popularny jest dosyć, nie wiem, czy o nim słyszeliście. I Christian! No z Neuerem łatwo nie będzie, ale warto, nieważne kto na bramce stoi, trzeba próbować z tego dystansu, na przykład teraz Naldo. On też potrafi z dystansu, potrafi zejść do środka, ładnie strzelił. Jak na obrońcę. Lewandowski, jest Bale w polu karnym, zejście, strzał! Masakra! Świeżo po tym meczu, no to widzę, utrzymał formę ze spotkania Ligi Mistrzów, szkoda.
O tak, jeszcze no bliżej zejść. Wow. Po prostu wow, Cristiano Ronaldo 2-1. Ja po prostu nic nie mówię. Nic nie mówię, bo ten gol mówi sam za siebie. Zobaczmy, środeczek, Ronaldo czopi z czuba. No mocniej uderzyć nie mógł, ironicznie mówiąc, pod bramkarzem, pod Neuerem. Po pierwszej połowie 2-1, kompletna dominacja, 63% posiadania piłki. To jest naprawdę wow. No szkoda tylko, że lewy nic nie trafił. Oj, to już był faul, jednak widzimy strata. Świetnie, Pedro, Naldo, znaczy Ronaldo, Robson. Dobrze, wystawiona piłka, Gareth Bale. Odegranie do Polaka beznadzieja. Serio, po co tak do przodu? To miało być leciutkie podanie do przodu. Na spokoju, on się od razu denerwuje. Ronaldo! O, Neuer powalony! Co za nieporozumienie! Obrona i Ronaldo! Nie wiem, jak on uderzył, jednak Boateng wszystko to zablokował, ale nie rozumiem tutaj zachowania Benali oraz obrońców, no jednak jakieś tam porozumienie powinno istnieć. I Lewandowski, czy odważy się wyprowadzić indywidualną kontrę? No nie jest to indywidualne, ponieważ długie podanie. Ronaldo wygrał ten pojedynek. Jeszcze zabawia się... Nie wiem, co chciałem zrobić. Ruletka, trzeci gol, hat-trick, dziękuję. Jak widzimy, jeszcze tylko 93 bramki do końca serii. Tylko, no nie będę tak ciągle tego liczył, gdzieś w którymś miejscu, tutaj, tam, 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 gdzieś tam będzie taka fajna grafika obrazująca, ile to Cristiano ma już goli. Szkoda tylko, że Robert coś tak no w tym meczu nie strzelił, ale kto wie jeszcze. On poszuka czwartego i to jest 4-1. Po prostu magik. Naprawdę, dlatego zdecydowałem się na nagrywanie tej serii, pokazanie wam no, graczy niemożliwych. I serio, proponujcie jakieś też ciekawe karty innych zawodników, bo o to właśnie tutaj chodzi. Liczę na to, że będzie moment, w którym ktoś inny zagra pierwsze skrzypce. Po prostu inaczej, ten, kto spisze się lepiej w odcinku niż Ronaldo, będzie po prostu tym jedynym. On będzie wybrańcem. I tyle mam do powiedzenia. Naldo, jego miejsce! Może nawet trafił w bramkę, jednak to Ronaldo, nie Naldo.
Ladies and gentlemen, we are safely and securely for the 15-minute delay.
Bohaterem tego meczu 4 bramki. Właśnie na to czekałem, naprawdę spektakularny występ.
All visiting supporters access to the exit gates.
Tylko brakuje mi long shotów, wiecie, ale nad tym jeszcze popracuję, bo serio, chcę zdobywać po prostu jak najefektowniejsze bramki, a nie tam jakieś szturki po ziemi z 5 metrów.
Thank you for your cooperation.
Nie, to nie ma sensu. No, 5 i 6. Wow.
Każdy, co tam, tylko Pedro tak jakoś niewyraźnie zagrał, ale ogółem jestem zadowolony. 20 strzałów, 9 celnych, no kompletna dominacja. Skład przeciwnika wyglądał niesamowicie, a jednak to ja bezproblemowo odniosłem zwycięstwo. Dobrze, czas wyszukać ostatniego przeciwnika. Ostatni mecz w tym odcinku. I ponownie Zlatan, ponownie Lacazette, niesamowite. No liczę na to, że serio, że przeciwnik tym razem pokaże odrobinę wyższy poziom i że będzie to wyrównane spotkanie. No jednak wiem, że taka ciągła dominacja pewnie jest ciekawa, ale no... Payet! Ależ teraz Benaglio popisał się niesamowitą paradą, dlatego właśnie wybrałem go do tego zespołu. I zobaczmy, Ronaldo dobrze, jest zagranie do Bernata. No właściwie tutaj Pedro bym oczekiwał, jednak może być i obrońca. Świetnie Bale zdominował swą stronę. Jeszcze... Ach, David Luiz, mimo że to on upadł, tak jednak jeszcze Bale przy piłce. Zmyłka, dośrodkowanie i Ronaldo zmierzył się w powietrzu z Ruffierem. Ale to francuski golkiper wychodzi jako zwycięzca, nadchodzi kontratak, Zlatan, kapitan swej drużyny, no chwilę podtrzymał piłkę, świetnie ją rozdysponował i spokojne opanowanie przez moich obrońców. Zaraz Boateng, a tego to ja się nie spodziewałem, dlaczego on miałby wchodzić w pole karne. I Lewandowski wygrywa starcie z Ibrą. Nawet próbuje uderzyć z dystansu, ale to nie ma... Jedna dobra piłka i Lacazette nie trafia Boateng. Naprawdę tutaj wiele postawił na szali, ja nie wiem, czy nawet to nie był Naldo, no któryś z moich obrońców. No, fantastycznie się spisał, teraz dobra wrzutka Pogba, 1-0. No czułem, że prędzej czy później on wreszcie to wykorzysta. Kurczę, dobrze mu szło i zasłużony gol. Ale jednak, tam gdyby poszedł, a nieważne. Mam Ronaldo, jeszcze to wygram. Pedro jeszcze raz Portugalczyk, znów strata, serio liczę na jakieś szybsze opanowania. Thiago, nie poddajemy się. Dobre miejsce do oddania strzału, rykoszet, ale co z tego, Ruffier broni. Wiedziałem, mamy drugiego, Lacazette. Serio, ja się zastanawiałem, ciekawe, tak myślałem, jak długo będę niepokonany w tej serii. No jak widzimy, aż dwa mecze. Bale teraz robi coś naprawdę ciekawego, zszedł do samego środka. Wymija wszystkich jak pachołki. Bale, Boże święty. Będzie kontratak. Schweinsteiger. Jest Lewandowski. Lewandowski, dobre zagranie, ależ piłka i Bale odegrał. To wcale nie był strzał, serio nie był. Gareth opada! Niemożliwe! Lewandowski zagrał do Ronaldo odważnie, Lewy zablokował ten strzał i kończy się to rzutem rożnym ponownie. Bramkarz w polu karnym Bastian. Zagraj dobrą piłę, dośrodkowanie i dlaczego nie mogło to być lepsze starcie w powietrzu?
To się skończy. To się skończy po prostu gwizdkiem. Beznadzieja, serio, zabrakło tutaj dokładności, ale to, co robił Ruffier, no po prostu nie uwierzyłem, gdy wyjął ten magiczny strzał Garetha Bale'a.
Enjoyed your trip to our stadium. Thanks for coming. Have a safe journey home.
No cóż, miało być pięknie, wyszło jak zawsze. 2-0. No jak widzicie, nawet takim składem, nawet z takim piłkarzem na froncie, można przegrać tylko 6,8. Ale no trochę tych strzałów oddałem, 7 celnych, no nie tak źle. Już tak dobrze piłką nie władałem w tym meczu, z czego jestem naprawdę niezadowolony. Dzisiejszy odcinek kończy się... Dobrze, czas zakończyć ten prototypowy odcinek. Dajcie znać w komentarzach, jak i poprzez oceny, czy w ogóle wam się ten pomysł podoba, czy mam go wrzucić od razu do kosza. No co, jeśli nie mam go wyrzucać, no to jeszcze 93 gole do zdobycia. Trochę to potrwa. Czekam na wasze propozycje, wokół kogo mam kreować kolejny skład. Dziękuję wam za oglądanie, słyszymy się pojutrze w kolejnym filmie z FIFA. Pozdrawiam, cześć!